Następnego dnia po ślubie ja i mój mąż pakowaliśmy się na podróż poślubną, kiedy nagle zadzwonili do mnie z Urzędu Stanu Cywilnego. Przepraszamy, ponownie sprawdziliśmy dokumenty. Lepiej, żeby zobaczyła to pani osobiście. Proszę przyjść sama i pod żadnym pozorem nie mówić o tym mężowi. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Zapraszamy do historii. Monika Kwiatkowska zawsze wierzyła, że dojrzałość to sztuka panowania. Nad sobą, nad czasem, nad emocjami. Miała trzydzieści lat, stabilną karierę, niezależność finansową i teraz małżeństwo, które wydawało się zamknięciem kręgu, który pozostawał otwarty zbyt długo. Adam Kwiatkowski pojawił się w jej życiu bez konieczności walki o uwagę. Urokliwy, pewny siebie, z umiejętnością mówienia dokładnie tyle, ile trzeba. Przeszłość traktował jak zamknięty rozdział, o którym nie warto mówić. O przyszłości za to potrafił mówić z pasją i pewnością. Liczy się to, co budujemy teraz, powtarzał, ilekroć Monika próbowała zajrzeć głębiej poza fasadę jego spokoju. Początkowo to wystarczało, przynajmniej próbowała przekonać samą siebie, że wystarcza. Następnego ranka po ślubie Monika siedziała w kuchni, patrząc na obrączki leżące na stole. Były symbolem, które miały jej przypominać, że wszystko się w końcu ułożyło. Telefon przerwał ciszę, a nieznany numer sprawił, że zawahała się, zanim odebrała. Monika Kwiatkowska? Głos po drugiej stronie był suchy i oficjalny. Tak, przy telefonie. Z tej strony Jadwiga Kaczmarek z Urzędu Stanu Cywilnego. Musi się pani u nas pojawić osobiście. Sama. Słowo sama zabrzmiało ostrzej niż powinno. Czy coś się stało? Wolałabym wyjaśnić osobiście. W urzędzie Jadwiga Kaczmarek nie traciła czasu na grzeczności. Była kobietą przyzwyczajoną do formularzy i procedur, nie do ludzkich dramatów. Państwa małżeństwo jest nieważne. Monika zamrugała, nie rozumiejąc. Słucham? To jakiś żart? Adam Kwiatkowski już jest żonaty. Nie mamy żadnego śladu rozwodu. Przez moment czas się zatrzymał. Cisza nie była pusta. Była ciężka, lepka, jakby nagle wszystko, co miało sens, zaczęło się rozpadać. To jakiś błąd, powiedziała cicho Monika, bardziej do siebie niż do urzędniczki. Chciałabym, żeby to był błąd.
Jadwiga bez słowa przesunęła przez biurko dokumenty. Monika od razu zauważyła to nazwisko Danuta Krawczyk, które wystrzeliło z papierów niczym oskarżenie. Próbowała coś powiedzieć, ale gardło miała ściśnięte. Jadwiga tylko przyglądała się jej ze współczuciem, które próbowała ukryć za urzędową neutralnością. Monika wyszła z urzędu z papierami w ręku, jakby trzymała w nich dowód własnego upokorzenia. Czuła się, jakby ktoś wyrwał z niej całą pewność, jaką budowała przez lata. Nie wiedziała jeszcze, co zrobi, ale wiedziała, że nie może wrócić do domu, nie wiedząc, kim naprawdę był mężczyzna, z którym związała swoje życie. Gdy wróciła do mieszkania, Adam siedział na kanapie, jakby nic się nie wydarzyło. W tle grał cicho telewizor. Od razu zauważył coś w jej spojrzeniu, ale nie zareagował. Poczekał, aż usiądzie. Dzwonili z urzędu? Zapytał spokojnie, jakby spodziewał się tego telefonu. Wiedziałeś? Jej głos był pusty. Gdzie Monika, pozwól, że ci wyjaśnię. Nie, powiedz mi tylko jedno, kim jest Danuta Krawczyk? Jego twarz drgnęła. Nie unikał jej wzroku, ale zniknęła z niego ta pewność, która kiedyś ją urzekła. To moja była żona. Miałem się rozwieść. Wszystko było przygotowane, ale ona nigdy nie podpisała dokumentów. I ty mi o tym nie powiedziałeś? Myślałem, że to już bez znaczenia. Zniknęła. Nie miałem z nią kontaktu od lat. Wierzyłem, że sprawa po prostu się zamknęła. Monika wstała. Dio zamknęła. Ty wziąłeś ślub ze mną, będąc nadal żonaty. Jak można to nazwać błędem? Nie chciałem cię skrzywdzić. Naprawdę wierzyłem, że to już przeszłość. A teraz? Co zamierzasz zrobić? Adam nie odpowiedział od razu. Patrzył na nią długo, jakby próbował zdecydować, ile prawdy jeszcze może jej powiedzieć. Muszę ją znaleźć. Masz pojęcie, gdzie jest? Nie, ale znam kogoś, kto może wiedzieć. Monika patrzyła na niego w milczeniu, czując, jak wszystko, co o nim wiedziała, nagle zaczyna wyglądać jak starannie zbudowane kłamstwo. Kłamstwo przez zaniechanie to też kłamstwo, powiedziała w końcu cicho, ale z bólem w głosie. Adam nie zaprzeczył. Wstał, jakby chciał coś zrobić, ale nie wiedział co. Daj mi kilka dni. Znajdę ją. Załatwię to. Nie jesteś już tym, za kogo cię uważałam, Adam, ale musisz to wyprostować, bo ja nie zamierzam żyć w cieniu twojej przeszłości.
Kiedy został sam, usiadł z powrotem, trzymając głowę w dłoniach. Monika zamknęła się w sypialni, nie chcąc nawet patrzeć w jego stronę. Dokumenty z nazwiskiem Danuty trzymała nadal przy sobie, jakby przypominały jej, że rzeczywistość może się rozpaść w jednej chwili, nawet jeśli wydaje się doskonała. Wieczorem usłyszała, jak wychodzi. Nie spytała, dokąd idzie. Nie chciała znać kolejnych części tej historii, zanim nie była gotowa ich usłyszeć. W nocy długo nie mogła zasnąć. Myśli krążyły wokół jednej tylko rzeczy. Jeśli Adam ją naprawdę kochał, dlaczego tak łatwo zataił coś tak poważnego? Czy to była jego próba ucieczki od przeszłości, czy coś znacznie mroczniejszego? Nie wiedziała jeszcze, że odpowiedzi na te pytania doprowadzą ją do miejsc, których nigdy nie chciała odwiedzić, ale odpowiedzi, choć bolesne, były już w drodze. Monika wyszła z Urzędu Stanu Cywilnego z dokumentami ściśniętymi w dłoni, jakby próbowała w nich utrzymać resztki rzeczywistości, która właśnie się rozsypała. Nie wróciła od razu do mieszkania. Nie mogła. Potrzebowała poczuć pod stopami coś innego niż dom zbudowany na kłamstwie. Potrzebowała kogoś, kto znał ją, zanim pojawił się Adam. Kogoś, kto istniał w świecie, który nie był jeszcze popękany. Wyciągnęła telefon, dłonie wciąż lekko drżały. Wybrała numer, który znała na pamięć od lat. Jerzy Mazur, odezwał się spokojnym tonem, jakby minęły godziny, nie lata, od ich ostatniego kontaktu. Nie dzwoniłabym, gdyby to nie było ważne. Ty nigdy nie dzwonisz bez powodu. Co się dzieje? Muszę się z tobą spotkać, teraz. Gdzie jesteś? Nie wiem, powiedz tylko miejsce, przyjadę. Piętnaście minut później siedzieli naprzeciw siebie przy małym stoliku w kawiarni, której zapachy nie docierały do Moniki. Jej głowa była gdzie indziej. Jerzy nie zadawał pytań, tylko patrzył, czekając, aż będzie gotowa. Wyszłam za mąż za mężczyznę, który wciąż jest żonaty, powiedziała w końcu, nie podnosząc wzroku. Jerzy nie zareagował gwałtownie. Skinął głową, jakby potwierdzał coś, co przeczuwał od początku. Opowiedz mi wszystko. Mówiła długo, o poznaniu Adama, o tym, jak umiał sprawiać wrażenie idealnego, o rozmowie z Jadwigą Kaczmarek, o nazwisku Danuty Krawczyk. Jerzy nie przerywał, jedynie obserwował. W końcu, gdy zapadła cisza, powiedział, on zbudował siebie od nowa. Pytanie brzmi, po co? Dla pieniędzy? Rzuciła Monika, ale zabrzmiało to bardziej jak pytanie niż odpowiedź. Jerzy pokręcił głową. Może dla kontroli. Nie każdy, kto coś ukrywa, robi to z chciwości. Czasem to strach, czasem wstyd.
Albo coś gorszego. W jego oczach pojawiło się coś ostrego, jakby wspomnienie, którego nie chciał wyciągać na światło dzienne. Znasz jeszcze Tadeusza Jankowskiego? Na? Zapytał niespodziewanie. Monika zmarszczyła brwi. Ojciec twojej znajomej z uczelni, ten były śledczy? Ten sam. Pracuje prywatnie, umie wyczuwać rzeczy, których inni nie dostrzegają. Nie kupuje uśmiechów, nie wierzy w idealne wersje ludzi. Zgodziła się bez wahania. Tadeusz Jankowski był inny niż wszyscy, których znała. Nieprzyjemny, ale skuteczny. Umiał spojrzeć człowiekowi w oczy i wyczytać z nich więcej niż całe zeznanie sądowe. Spotkali się dzień później. Monika miała przy sobie wszystkie dokumenty z urzędu. Tadeusz nie tracił czasu. Zwykle, gdy ktoś zaciera ślady, to nie dlatego, że jest nieśmiały, zaczął bez powitania. Albo ukrywa przestępstwo, albo nie może się pogodzić z tym, co zrobił. Pan sugeruje, że Adam mógł zrobić coś Danucie? Nie sugeruje. Ale jeśli kobieta znika i nie zostawia po sobie śladu, to sama jej nieobecność staje się odpowiedzią. Jego słowa brzmiały twardo, jak werdykt. Monika poczuła, jak coś w niej zaciska się z siłą, której nie rozumiała. Strach, który wcześniej był tylko cieniem, teraz zaczynał nabierać kształtu. Wróciła do mieszkania późnym wieczorem. Adam był w kuchni. Gdy usłyszał drzwi, spojrzał na nią uważnie, z tym samym spokojem, który wcześniej ją uspokajał. Teraz przyprawiał ją o dreszcze. Długo cię nie było, powiedział, nie próbując nawet udawać ciekawości. Miałam sprawy. Nie jesteś sobą ostatnio. Jestem po prostu zmęczona. Zmęczona mną? W jego głosie był cień ironii. Monika zatrzymała się, odwróciła się do niego i spojrzała prosto w oczy. Nie zaczynaj. Adam uśmiechnął się, ale ten uśmiech nie sięgał jego oczu. Przez ułamek sekundy jego spojrzenie stwardniało. Było w nim coś obcego, coś zimnego i wtedy Monika zrobiła coś, czego wcześniej unikała. Nie odwróciła wzroku. Powiedz mi coś, Adam, zaczęła spokojnie. Kiedy ostatni raz widziałeś Danutę? Zamilkł. To nieistotne, odpowiedział po chwili, wzruszając ramionami. Dla mnie jest. Nie powinno być. To zamknięty rozdział. Ale nie został zakończony. Nie ma rozwodu, nie ma kontaktu, nie ma ciała.
Słowo ciało zawisło w powietrzu. Oboje wiedzieli, że zostało wypowiedziane nieprzypadkowo. Nie wierzę, że mogłaby zniknąć od tak, dodała Monika. Bez śladu, bez powodu. Adam podszedł bliżej. Uważaj, co sugerujesz. Nie sugeruję. Pytam. Chcę wiedzieć, z kim się związałam. Zapanowała cisza. Napięta, ciężka. Po raz pierwszy Monika zobaczyła w jego oczach niepewność. Nie próbował już ukrywać niepokoju. Był zbyt blisko. Mógł zrobić cokolwiek. Ale nie zrobił nic. Cofnął się. Bez słowa, bez wyjaśnienia. Monika stała w miejscu z przyspieszonym oddechem, jakby właśnie przeszła przez niewidzialną linię. W nocy nie spała. Przeglądała te same dokumenty po raz dziesiąty, jakby mogła znaleźć w nich coś nowego. W telefonie miała wiadomość od Jerzego. Jankowski zaczyna kopać głębiej. Odezwie się, jak znajdzie coś konkretnego. Tadeusz był typem, który nie rzucał słów na wiatr. Jeśli obiecał, że znajdzie coś, to znaczyło, że coś już zaczyna się wyłaniać spod kurzu lat i ciszy. A Monika, Monika wiedziała, że prawda, którą zaraz odkryje, będzie miała cenę i nie będzie ona mała. Tadeusz Jankowski nie przynosił odpowiedzi w całości. Robił to celowo. Monika szybko zrozumiała, że każde zdanie było jak oddzielny cios, wymierzony z precyzją kogoś, kto wiedział, że prawda musi boleć, by została przyjęta. Spotkali się we trójkę, ona, Jerzy i Tadeusz, w miejscu, gdzie rozmowy nie miały świadków. Monika siedziała sztywno, z dłońmi splecionymi na kolanach, jakby próbowała utrzymać własne ciało w ryzach, zanim umysł zdąży zareagować. Zacznę od faktów, powiedział Tadeusz bez wstępu. Dom, w którym Adam mieszkał z Danutą Krawczyk, miał piwnicę. Monika uniosła wzrok. Miał? Powtórzyła cicho. Z dokumentów wynika, że przestał ją mieć. Tadeusz wyjął teczkę i otworzył ją powoli. Po jej zniknięciu piwnica została usunięta z rejestrów. Oficjalnie przebudowa. Nieoficjalnie coś, co miało przestać istnieć. Jerzy gwałtownie zacisnął dłonie. Tego się nie robi przypadkiem. Nie, przyznał Tadeusz. To wymaga planu, czasu i pieniędzy. Monika poczuła, jak żołądek ściska się w bolesny węzeł. Jej ciało zareagowało szybciej niż myśli. Był to strach, którego nie dało się nazwać, pierwotny, instynktowny, jak ostrzeżenie zapisane głęboko pod skórą. Czy ktoś jeszcze tam mieszkał? Zapytała, walcząc o spokojny ton. Sąsiedzi pamiętają kłótnie, krzyki, potem ciszę, zbyt nagłą.
Nie musiał mówić więcej. Gdy wróciła do mieszkania, Adam już czekał. Tym razem nie udawał obojętności. Chodził po pokoju, jakby każde jej spóźnienie było kolejnym dowodem zdrady. Musimy porozmawiać o pieniądzach, powiedział, gdy tylko zamknęła drzwi. To nie jest odpowiedni moment. Jest idealny. Teraz wszystko się zmieniło. Jesteśmy małżeństwem. Monika spojrzała na niego chłodno. Nielegalnie. Słowa zawisły między nimi jak ostrze. Adam znieruchomiał. Co ty właściwie wiesz? Zapytał cicho, zbyt cicho. Wystarczająco, żeby przestać ufać. Podszedł bliżej. Za blisko. Grzebiesz w rzeczach, które nie są twoje. Stały się moje w chwili, gdy mnie w to wciągnąłeś. Nie rozumiesz. Nie, to ty nie rozumiesz, że kłamstwo nie znika tylko dlatego, że się je przemilczy. Przez chwilę patrzyli na siebie bez słów. Monika widziała napięcie w jego szczęce, gniew skryty pod maską opanowania. To nie był już mężczyzna, którego poślubiła. A może nigdy nim nie był. Tamtej nocy nie zmrużyła oka. Myślała o Danucie. Nie jako o nazwisku w dokumentach, ale jako o kobiecie z krwi i kości. Kim była? Co czuła, gdy zrozumiała, że mężczyzna obok niej nie jest tym, za kogo się podaje? Czy miała chwilę, by się bać? Każda myśl prowadziła do tej samej konkluzji. Ktoś musiał zapłacić za prawdę. Telefon zadzwonił nad ranem. Monika odebrała natychmiast. To ja. Głos Tadeusza był twardy. Dostaliśmy zgodę. Otwieramy posadzkę w miejscu, gdzie była piwnica. Monika zamknęła oczy. Kiedy? Dzisiaj. Wiedziała już, że to moment graniczny, że po tym telefonie nic nie będzie takie jak wcześniej. Jeśli pod tą posadzką coś się znajdzie, nie będzie odwrotu, ani dla niej, ani dla Adama. Rozłączyła się powoli, czując, że stoi na progu prawdy, która nie tylko ujawni przeszłość, ale zdefiniuje przyszłość. Dźwięk łamanego betonu nie opuścił Moniki przez długie tygodnie. Wracał nocą, gdy zamykała oczy i dźwięczał jak echo w miejscach, które wcześniej były bezpieczne. Ale to nie hałas wwiercał się w jej pamięć najmocniej, to obraz. To, co było pod betonową posadzką. To, co nie powinno tam być. Nie potrzebowała słów Tadeusza, nie potrzebowała raportu ani definicji. Kości nie kłamią. Zresztą on też wtedy milczał. Spojrzał tylko na nią, a potem odwrócił wzrok. Nie z obojętności, lecz z szacunku. Jerzy stał obok, blady, z zaciśniętą szczęką, jakby sam fakt bycia świadkiem tego odkrycia wymagał od niego całej siły, jaką jeszcze miał.
Monika nie płakała. Nie dlatego, że nie chciała. Jej ciało po prostu nie umiało już w ten sposób reagować. Przekroczyła granicę emocji. Przeszła do miejsca, gdzie zostaje tylko cisza. Nie pusta, pełna decyzji. Adam dowiedział się o wszystkim niemal natychmiast. Pierwszą reakcją była ucieczka. Spakował tylko to, co było pod ręką, próbując dostać się do granicy. Chciał zniknąć tak, jak kiedyś zniknęła Danuta. Ale jego świat nie był już światem bez świadków. Tadeusz przewidział ten ruch. Policja zatrzymała Adama kilka kilometrów przed przejściem granicznym. Nie walczył. Nie wypowiedział ani słowa. Na przesłuchaniu jego twarz była inna. Nie było już w niej tej zimnej pewności, którą znała Monika. Maska, którą tak długo nosił, pękła w jednym miejscu. I to wystarczyło. Ona mnie prowokowała, powiedział, patrząc na biurko, nie na ludzi. Zaufała ci, dlatego zginęła. Odparł jeden ze śledczych spokojnym, ale nieubłaganym głosem. Zrobiłem tylko to, co musiałem. To zdanie było jak granat bez zapalnika. Nie wybuchło, ale jego obecność była nie do zniesienia. Monika była tam, za szybą, słuchając wszystkiego. I nie poczuła nienawiści. Nie czekała na zemstę, ani nie pragnęła, by cierpiał. To, co poczuła, było inne. Ostrość, jakby po raz pierwszy w życiu widziała świat bez zniekształceń. W sądzie Adam nie prosił o przebaczenie. Mówił, ale nie tłumaczył się. Używał słów jak narzędzi, by pokazać, że wszystko miało sens. Przynajmniej dla niego. Danuta nie rozumiała, kiedy trzeba przestać zadawać pytania. I dlatego musiała zniknąć? Zapytał prokurator. Adam wzruszył ramionami. W pewnym momencie wszystko staje się nie do zniesienia. Trzeba z tym coś zrobić. Wyrok był jednoznaczny. Dożywocie. Bez możliwości warunkowego zwolnienia przez trzydzieści lat. Sędzia nie szukał metafor ani moralnych konkluzji. Wskazał tylko na fakty. I na to, że niektóre decyzje, zwłaszcza te ostateczne, nie mogą być wymazane. Monika opuściła sąd z Jerzym. Nie rozmawiali w drodze powrotnej, nie musieli. Minęły miesiące. Początkowo każdy dzień wydawał się testem. Lustro stawało się narzędziem konfrontacji, nie z przeszłością, ale z własnym odbiciem. Kobieta, którą widziała, nie była tą samą, która kiedyś myślała, że kontrola daje bezpieczeństwo. Teraz wiedziała, że kontrola to tylko złudzenie, za które płaci się najwięcej, gdy rzeczywistość postanawia upomnieć się o prawdę. Budowała siebie na nowo.
Nie jako ofiara, nie jako kobieta zdradzona, ale jako ktoś, kto przetrwał spotkanie z czymś, co wielu by zniszczyło. Nie potrzebowała już panować nad każdą chwilą. Potrzebowała oddychać. Jerzy był obecny, nienachalny, cierpliwy, czasem milczący, czasem ironiczny, ale zawsze w tym samym miejscu. Krok obok. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem, powiedział coś, co utkwiło jej głęboko. Nie musisz być silna przez cały czas. Spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Szkoda, że zrozumiałam to dopiero teraz. Jerzy nachylił się nieco bliżej. Nie, zrozumiałaś to wtedy, kiedy trzeba było. I wtedy dotarło do niej coś, czego nie potrafiła wcześniej nazwać. Że przemiana nie przychodzi wraz z bólem. Ból sam w sobie niczego nie zmienia. To dopiero odwaga, by spojrzeć mu prosto w oczy. To ona wywraca życie do góry nogami. To ona odbudowuje człowieka. Tym razem nie bała się tego, co miało nadejść. Nie miała planu, ale miała siebie. I to wystarczało.